Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza, Great Pizza, dzień czterdziesty ósmy. Ósmy. Trzymam się dzielnie. Mam nadzieję, że będzie już tylko lepiej, że uda mi się utrzymać tą taką dobrą frekwencję filmów. Z ostatniej chwili nie ma żadnych wiadomości, zamiast tego posłuchajmy naszych sponsorów. Mam ich w życiu, już to nie raz powtarzałam. Kiełbasa. Okej. Tylko sobie tutaj, o prawda. No okej, okej, może być i kiełbasa. Zgaduję, że skoro nie było mniejszej kwoty, no to będzie wszystko po staremu. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku brat już nie będzie mi przeszkadzał, yy, ponieważ yy, no, został zmuszony do wykonywania zadań, gdyż był nieobecny w szkole. Tak, podstawówki jeszcze chodzą do szkoły. Sorry, wkurza mnie to. No i dzisiaj musimy naprawić piekarnik, to jest na pewno ta rzecz. A i pamiętajcie, aby zostawić po sobie, jeżeli oglądacie, jakiś, jakiś ślad aktywności. Och, ta pizza dała mi siłę aligatora, bardzo dobrze. W postaci łapki w górę albo komentarza. Bardzo się ucieszę, że mogę komuś przypiąć serduszko. Pieczarki anchois ananas, ta dziwna kombinacja. Tak, pieczarki anchois ananas. Lecimy, lecimy, bo się lekko rozleniwiłam, a w tym tempie nie zarobimy zbyt dużo. Pieczarki. Może ja też daję za dużo składników, nie wiem. Anchoisy. Swoją drogą zbliżamy się dużymi krokami do dnia pięćdziesiątego, a kto pamięta, na dzień trzydziesty zrobiłam intro. Więc najwyższa pora yy, zrobić nowe intro. Aha, dobrze, wypieczona miała być, zapomniałabym. <clears throat> Zastanawiam się cały czas jaka, jakie to intro zrobić. Tam to jest tak stare, ono z czerwca, a mamy w chwili, gdy to oglądacie, listopad, nie? I to jest takie, what? To jest matematycznie idealna pizza. Kłóciłabym się z tym, moja matematyczka też, zwłaszcza że nie była idealnie pokrojona. Ten koleś ma rację, przecież pizza supreme brzmi, proszę, po prostu, okej, chcę połowa sosy pomidorowe. Co? Połowa. Sos pomidorowy, ser pepperoni, kiełbaski. Połowa. A tam na drugiej połowie jest co? No, Holender. I połowa sosy, ser. Dobra, czyli sos, ser jest wszędzie. Uff, lecimy, lecimy. Sos, ser jest wszędzie. I teraz na pierwszej połowie. Pepperoni, kiełbaski. Można i tak, można i tak, oczywiście. Jeżeli mnie trochę gdzieś słyszycie, sorry, zasłoniłam sobie głośnik. Yy, już się poprawiam. A, i takie jeszcze ogłoszenie, jak komuś przeszkadza to, że za wolno mówię, możecie sobie włączyć przyspieszenie. Da się mnie zrozumieć na spokojnie, na przyspieszeniu jeden i pół nawet. jeden siedemdziesiąt pięć to też. Yy, dobra, następnie pieczarki, oliwki, cebula, pepper. Jezus. Pieczarki, oliwki, cebula. No dobra. Pieczarki, oliwki, I cebula. Swoją drogą nie wiem kiedy, czy jak wy to widzicie dalej jest, ale dajcie znać, jak wam, jak tam u was wyglądało zdalne nauczanko. Szczerze, chyba nikt się nie spodziewał. Znaczy, no spodziewaliśmy się, że to wiedzie, ale nie w takiej postaci. Masakra. No dobra, dobra, już proszę mi się tam nie złościć. Wiem, że się długo czeka, ale na dobrą pizzę trzeba czekać. Nigdzie nie dostaniesz dobrej pizzy szybko. To niemożliwe. Tylko Magda Wessler umie zrobić tak dobrą pizzę. Nie, żebym krytykowała, nigdy nie jadłam, ale słyszałam, że wcale nie jest takie dobre jedzenie od pani Wessler. <laughs> Lubię wieprzowinę, nie zawracaj głowy sosami, serami lub rybami. Pepperoni, kiełbasa, szynki, bekon. Dobrze. Pepperoni. Chciałam tylko się upewnić, które mięsa dokładnie chodzi, bo on nic nie chce. Okej, mamy to. Szynka i bekon. <clears throat> Okej. Sorry, jeszcze mi ta choroba nie przeszła, ale nagrywam to już wcześniej, chociaż um, Good Pizza, Great Pizza nie ma na moim kanale zbyt dobrego odbioru, to staram się tutaj um, coś, cokolwiek z siebie wykrzesić, um, ponieważ, um, ponieważ jest to całkiem fajna seria, jest to jedna z pierwszych serii na moim kanale i chcę tak przynajmniej do stu odcinków dobić. To jest matematycznie jadalna pizza. Nie zgodzę się z tym, mój drogi, no ale nieistotne. Słodziutki, zrób mi pizzę z każdym mięskiem. Sos ser, dobra. Warto czasem dopytać, bo no, wiecie, jacy są klienci. Chyba że jeszcze nie pracowaliście, to nie wiecie. A ta gra to całkiem spoko symulator, ale no nie do końca, bo oni nam tu przebaczają. A w prawdziwym życiu, no, to jakby no, no nie bardzo, nie bardzo nam to przebaczą. W prawdziwym życiu klient to jest po prostu taka... Ech, nie chcę się brzydko wysławiać, bo to jest y, mówienie o drugim człowieku, ale autentycznie. W ostatni dzień pracy pani, pewna pani, sympatyczna pani, y, nie, nie sympatyczna, bo jak wszyscy usłyszeli, od, o, z kim właśnie rozmawiam, powiedzieli krzyż na drogę. No, to taka typowa, straszna klientka, która y, wszystko jej źle, ciągle nie tak, y, nie rozumie, że my jako ludzie... Y, następnym razem spróbuj nałożyć więcej anchois. Anchoisy nie było, o nie. Wezmę pizzę ze wszystkim. Jak ja lubię takich klientów. Ze wszystkim. Albo tylko z serem. Prościej się już chyba nie da. Dobra. Ta, z, z każdym mięsem, a on nie chciał mięsa. No kurde, ale mnie to zmyliło. Nieważne, jakoś to przez to przebrniemy. Ja pierniczę z każdą rzeczą. To chyba będzie ostatnia klientka. No ale bywa i tak.
Gorzej jak nie chciała czegoś, a ja nie dopytałam. Ale szczerze nie chce mi się marnować czasu w tej konkretnej sytuacji. I na koniec bakłażan, spierdzielaj do domu. Jeszcze muszę naprawić piec. Mam nadzieję, że nie będę na minusie, bo to jest w zasadzie ta jedna, jedyna rzecz, której nie chcę i ojejciu, nie zwróciłam uwagi na to, o której godzinie nagrywam. Mam poustawiane różne alarmy, nie? Jak się bierze leki, żeby wziąć o odpowiedniej porze. I może mi coś wyskoczyć i wy to zobaczycie. Nie do zaakceptowania, to zostało źle rozprowadzone. Aż cholero jasna, no. Mag to... Sos ser pepperoni, okej. Sos ser pepperoni, dobra. No przeciągniemy sobie ten odcinek, co tam? Sos, ser, pepperoni. <clears throat> Kiełbaski, oliwki. Dzisiejszy dzień na pewno nie należy do udanych, no ale trudno. Oliwki, cebulki. Jakoś to chyba przeżyjemy, prawda? Oliwki i cebulki. Powiedzmy, że jest ok. I co? Mamy jeszcze jakieś informacje? Okej. Pepperoni, kiełbasa, oliwki, cebula. No dobra, bo już się nie denerwuj, robię twoją pizzę. Masakra, ci klienci są okropnie wybredni. Jestem pod wrażeniem, bardzo się cieszę, że twoje kubki smakowe doznały spełnienia. Masakra. W życiu nie chciałabym prawdzi- prowadzić prawdziwej y, piekarni, piekar- piekarni, cukierni, y, pizzerii, cokolwiek. Jestem na minusie. O jejku. <clears throat> No na pewno musimy naprawić piecyk. Mm. <coughs> Sorry. Tak patrzę, czy, czy jeszcze coś bym mogła, ale... Jeżeli już to tylko za pieniążki będę, bo yy, szczęśliwego kota nie mam. Bo żal mi yy, dolarków, nie? Powiedzmy, że to są dolarki. Plakat pani Gerardini. To se wezmę. Gdzie ten, tam będzie gdzieś kotmos? Może być. Może być jak dla mnie. Okej. Wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego. Cześć i pa pa!